Pixel, czy ty chcesz zjeść ten plastik? Nie rób tego, będę zła, nie możesz po prostu jeść wszystkiego, co chcesz. W końcu się do czegoś przydał. Kumpel zaprasza cię na grilla, trzeba przynieść swoje kiełbaski, ale będzie darmowe piwo. Ja, chwilę po tym jak przyszedłem do kogoś w gości. Kiedy laska wstrzyknie sobie wiadro botoksu. Tera jest taka piękna, dejże buzi. Ja muszę przestać być samotnikiem i zacząć rozmawiać z ludźmi, ktoś hej, ja? Praca, praca, praca. Jeśli usłyszysz swoją partnerkę mówiącą do koleżanki przez telefon, mój jest taki sam, możesz być pewien, że cię tam nie chwalą. Naprawdę nie wiem, dlaczego nikt nie chce się zająć moim dzieckiem, moje dziecko. Kiedy klient kupiwszy dwadzieścia butelek żywca białego, nie zauważył oznacznika zero procent i widzisz, jak odjeżdża na grilla. Kiedy właśnie skończyłeś jeść Cheetosy. I co, spotkaliście się? Tak, i jak ten gość ma sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, oho, a przystojny? To nieistotne, ma sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, nie sądzę, żebym kiedykolwiek zobaczyła jego twarz. Kiedy masz tyle rzeczy do zrobienia, że postanawiasz kolejny raz obejrzeć swój ulubiony serial. Prezenty nie muszą być praktyczne. Wystarczy, że będą dla kota. Elo, co można robić w majówkę, jak się nie ma przyjaciół, rodziny ani pieniędzy? Jak potrzesz powieki, to widać takie kolorowe plamki. Polacy przed majówką. Sprzedam łóżko dla singla. Skarpetki w sandałach są już passe, nadchodzi nowy hit lata. Mój pies jest mega mądry, jak mu mówię, idziesz czy nie, to on idzie albo nie. Kiedy opowiadam historię i ktoś po tym mówi to, to jeszcze nic, słuchajcie tego. Jeśli nosisz dres w domu, to wszystko, co robisz, automatycznie liczy się jako trening. Ja czekający, aż mnie kasjerka zauważy, bo znów coś źle kliknąłem przy kasie samoobsługowej. Producent po dodaniu pistacji do składu, dubajskie. Mój stary, ale głupie fryzury młodzież teraz nosi, mój stary jak był młody. Chciałbyś mieć takie łóżko? Mój kot udaje wykończonego, dopóki nie otworzę lodówki. Takimi pociągami podróżowało się najlepiej. Kiedy osoba, z którą lubisz rozmawiać, pójdzie spać.
Tylko ty mnie rozumiesz i to mnie martwi. Kiedy rano wyglądasz przez okno i widzisz ludzi biegających dla zdrowia. Monitoring Grażyna chciała założyć, sobie pomyślała, ale po co? Pytasz mnie, co bardziej lubię, spać czy żreć, ale nie odpowiem, bo nażarłem się i usnąłem. Chciałem coś kupić żonie, ale wszystko zarezerwowane. Do tej pory zrobiłeś więcej kroków niż zwykle. Sport to moje drugie imię. Kiedy ktoś mi mówi, żebym była spokojna zaraz po tym, jak mnie zdenerwował. Gdy mój kot znalazł starego kapcia i został papieżem. On rzucił szkołę, on rzucił szkołę, on rzucił szkołę, ja rzuciłem szkołę. Kiedy zostawiłeś sobie całą robotę na jutro i jutro nadeszło. Kiedy przyjdzie ci zwrot podatku. A ty na jakim kierunku jesteś? Kierunek nędza. Czujesz się pełna energii i gotowa na nowy tydzień? Ja? To jego pierwsze polowanie, udawaj, że się boisz. Pomagam kotu zapolować na muchę pod sufitem. Mogło się pojawić w waszej głowie wiele pytań, ale to tylko skarpeta przerzucona przez kota. Krzysztof Ibisz kupił kawę na lotnisku, ten to zawsze coś odwali. Ja jesteś taka piękna bez makijażu, ona bez makijażu. Ludzie śmieją się z Grażyny i jej kota, a tu proszę, Grażyna wraca do domu zmęczona z pracy i czekają na nią ciepłe naleśniczki. Skoro człowiek karmi mnie, to kto karmi człowieka? Kiedy już usypiałaś, ale ktoś do ciebie napisał, Chryste. Ten moment, kiedy marzysz o tym, żeby zrobiło ci się lepiej i obiecujesz sobie, że więcej nie będziesz chlać. Ja zastanawiający się, dlaczego cały czas bolą mnie plecy, też ja, śpiący w łóżku przez całą noc. Jak dziewczyna na ciebie patrzy, kiedy telefon ci zawibruje kilka razy z rzędu. Kiedy masz ponad trzydzieści pięć lat i odkrywasz, że kac może cię trzymać dwa dni. Gdyby takie obrazy były w muzeach, to chodziłbym na wszystkie wystawy. Kiedy położyłeś się po obiedzie na pół godzinki i budzisz się wieczorem. Mała ja, pozująca do zdjęcia na spacerze, bo mama poprosiła. Nie mogę wyzbyć się myśli, że na lokalnej grupce handlowej sprzedają gigantyczny otwieracz do gigantycznego piwa. Jak tam idzie twoja dieta? Ja? Jak działają geny?
Kiedy pytania na egzaminie okażą się inne niż głosiła przepowiednia, C O, ale jak to, tego miało nie być, można prosić inny zestaw pytań? Ja zamierzam dużo zarabiać po moich studiach humanistycznych. Moi rodzice. Kiedy rozmawiam z kolegą z pracy o jakichś pierdołach i klient nam przerywa. Kiedy znajomi dzwonią, żeby odwołać wyjście, na które właśnie skończyłeś się szykować. Dziewczyny na siłowni, nienawidzę, kiedy kolesie się na mnie gapią. Twój stary, kiedy musi oglądać w telewizji debili, którzy nie znają się na polityce, klimacie, literaturze, smażeniu jajecznicy i spawaniu. Kiedy odkurzając poprosiłaś starego, by podniósł nogi, a ten zasnął. Kiedy twój stary jest fanatykiem muzyki klasycznej. Kiedy dzwonisz do moich drzwi, ale wcześniej nie dałeś znać, że przyjdziesz. Jakie czasy, takie trofea. Kiedy dowiaduję się, że moja mama ugotowała moje ulubione danie, kiedy nie było mnie w domu. Zrobiłem zamek z piasku. Stary, spadaj z mojego kibla. Kiedy chcecie grać w Monopoly, a ten jeden ziomek nalega na przeczytanie zasad gry. Kiedy widzisz, jak ziomek upuszcza reklamówkę z flaszką. Mieszkańcy turystycznych miast, gdy widzą turystę. Najlepsze w przytulaniu kota jest pierwsze dziesięć sekund po tym, jak sam się obudzi, a jego wola bycia wolnym jeszcze nie. Nie musisz wracać z majówki, jeśli nigdzie nie byłeś. Wiesz, że jesteś stary, kiedy piosenka z twojej młodości, symbol twojego buntu, obecnie puszczana jest w reklamie nabiału. Potrzebuję przyjaciół, którzy zrozumieją, że chcę być zapraszany na imprezy, ale nie chcę na nie przychodzić. Kiedy cudem uniknąłeś stłuczki, pożyczonej fury od kumpla. Kiedy jesteś pierwszy raz u ziomka i śmietnika nie ma w szafce pod zlewem. Jestem w sklepie, kupić coś na kolację? Tak, kup pasztet z kaczki, indyka w sosie, cielęcinę z warzywami, dziczyznę w galarecie, nieźle, a na jakim dziale to znajdę? W sensie, na kocim, a a a, L O L, a nam co mam kupić na kolację? Nam? Weź ryż i parówki. Introwertycy przygotowujący się, by poprosić kelnerkę o dodatkowy ketchup. Przynajmniej masz dzień wolny, ja w wolny dzień. Kiedy masz totalnie pustą lodówkę, ale i tak otwierasz ją co dziesięć minut w poszukiwaniu czegoś pysznego. Ja chleb poproszę, sklepowa. A co tak jak do obory wchodzi? Ani dzień dobry, ani pocałuj mnie w dupę, ja pocałuj mnie w dupę, sklepowa.
Wujek, a ty młody za kim jesteś? Nie wiem, może byście kogoś polecili, rodzina na majówkowym grillu. Kiedy wjedziesz w dziurę przy stu trzydziestu kilometrach na godzinę i brzmi drogo. Kiedy kończy się weekend i musisz pożegnać swoje prawdziwe ja na parę dni. Domyśl się. Ten kumpel, który zawsze popsuje ci zdjęcie. Jak naprawdę wyglądam kontra jak moja babcia myśli, że wyglądam. Kiedy chciałeś tylko urwać odstającą skórkę przy paznokciu, a twój palec zaczyna krwawić. Uga buga, ja lubię twoje mim uga buga.